Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pretorskich Opowieści. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się serią Dark Souls i tutaj opowiem o jednej z najważniejszych postaci całej serii. Mowa tu o Gwynie. Przed rozpoczęciem tego materiału zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza pod tym filmem. No to zaczynajmy! Gwyn, Władca Popiołów, jest jedną z ważniejszych postaci w serii Dark Souls. Pełni rolę finałowego bossa w pierwszej części gry oraz odpowiada za stworzenie ery ognia. A jego historia jest taka. Przed pojawieniem się płomienia niewiele wiadomo o przeszłości Gwyna, poza tym, że miał wujka imieniem Lloyd. Kiedy znalazł płomień, nosił swój charakterystyczny królewski strój, co może znaczyć, że był władcą na długo przed tamtą chwilą. U progu ery ognia Gwyn odkrył duszę lordów wraz ze sprytnym karłem, Glaverlordem Nito i wiedźmą z Izalith. Jego dusza ucieleśniała światło, pozwalając mu manipulować tą cechą i wytwarzać potężne błyskawice. Czterej lordowie sprzymierzyli się z Seathem Bezłuskim i zgromadzili silną armię, a dzięki swojej mocy rzucili wyzwanie starożytnym smokom, by zdobyć władzę nad światem. Potężne elektryczne strzały Gwyna oderwały smokom łuski, czyniąc je otwartymi na inne ataki i ostatecznie bestie zostały pokonane. W ten sposób rozpoczęła się era ognia, a Gwyn stał się lordem blasku słonecznego i królem Lordan. Mieszkał on ze swoim klanem, który stał się nową i zróżnicowaną rasą, znaną jako bogowie, w mieście Anor Londo. Często ścigali smoczych potomków dla sportu. To nie dotyczyło Seatha, który zyskał uznanie za swoją pomoc i stał się częścią szlachty. Kiedy płomienie zaczęły zanikać, Gwyn i inni lordowie zrobili wszystko, co w ich mocy, żeby znaleźć rozwiązanie tego problemu. Wiedźma z Izalith próbowała odtworzyć pierwszy płomień za pomocą własnej duszy, ale skończyło się to porażką i wiedźma wraz z kilkoma swoimi dziećmi przemieniła się w łoże chaosu, z którego zaczęły się rodzić demony. Srebrni rycerze Gwyna dzielnie walczyli, ale płomienie demonów zwęgliły ich zbroje, zmieniając ich w czarnych rycerzy. Nie widząc innego wyjścia, Gwyn postanowił opuścić Anor Londo i udał się do pieca pierwszego płomienia, aby zjednoczyć ów płomień i przedłużyć w ten sposób erę ognia.
Zanim odszedł, podzielił duszę pomiędzy swój klan i dzieci. Fragmenty duszy zostały przyznane czterem lordom i Seathowi. Gwyn poświęcił się jednocząc płomień, a jego potężna dusza go podsyciła, przedłużając erę ognia. Wielu jego czarnych rycerzy ruszyło z nim do pieca i zostali zmienieni w popiół, kiedy płomień został połączony. Od tej pory czarni rycerze zaczęli wędrować przez całą wieczność po Lordan, jako pozbawione ciała duszy. Dusza światła była w stanie utrzymać płomień przez dziesięciolecia, lecz Gwyn w końcu i tak stał się pustym. Sugeruje się, że minęło co najmniej tysiąc lat, kiedy zaczęły się wydarzenia znane z gry. Gwynetere, Frampt i Cartlel dali wybranemu nieumarłemu wyraźnie do zrozumienia, że Gwyn będzie ostatecznym przeciwnikiem, którego trzeba pokonać i że on zjednoczy płomień, przegna mrok i zdejmie klątwę nieumarłych. Wybrany nieumarły po zdobyciu naczynia władcy oraz czterech dusz lordów udał się do pieca pierwszego płomienia i tam spotkał Gwyna, którego pokonał. Mimo tego, że Gwyn nie występuje w innych częściach, jest jednak wielokrotnie wspominany. W przypadku drugiej części jest on wspominany jako Bóg Słońca, a jakiekolwiek odniesienia na jego temat znajduje się w opisach czterech cudów: Włóczni Błyskawic, Wielkiej Włóczni Błyskawic, Słonecznej Włóczni i Oślepiającego Pocisku. W momencie, kiedy nosiciel klątwy spotyka Altię, mędrca pierwszego grzechu, to ten odnosi się do Gwyna jako Pana Światła, który zmienił naturalny porządek oraz rozpoczął cykl światła i mroku. Wyraża swoje oburzenie Gwynem za uczynienie ludźmi mniejszymi od swoich celów i do tego uważa, że król dokonał swojego pierwszego grzechu. Warto nadmienić, że dusza, którą opuszcza po śmierci stary żelazny król, jest określana w swoim opisie jako przedmiot po wspaniałej duszy i można za jej pomocą stworzyć oślepiający pocisk lub wielki łuk zabójcy smoków. Tworzy to pewnego rodzaju korelację między starym żelaznym królem a Gwynem. W przypadku trzeciej części to Gwyn uległ reinkarnacji wraz z innymi władcami pogorzelisk, tworząc boską manifestację znaną jako dusza pogorzelisk. Jest to połączenie wszystkich władców pogorzelisk, którzy zjednoczyli pierwszy płomień. Istota ta dysponowała ich stylami walki i ruchami, niektórych z nich używał dawniej Gwyn, takich jak na przykład chwyt wywołujący eksplozję lub kopniak wytrącający z równowagi.
Praktycznie nic nie wiadomo o charakterze i osobowości Gwyna, ale prawdopodobnie był dobrym władcą i przyjacielem, bo chciał chronić Anor Londo. Gwyn miał również pod swoimi rozkazami wierną armię Srebrnych Rycerzy, która część wyruszyła z nim do pieca pierwszego płomienia, zmieniając się w Czarnych Rycerzy. Również utworzył grupę nazywaną Czterema Rycerzami Gwyna, w skład której wchodzili Ornstein, zabójca bogów, Gołd, Sokole Oko, Ostrze Wiary Ciaran i rycerz Astorian. Gwyn posiadał również rodzinę, w skład w której wchodzili syn Guitonin Mroczne Słońce oraz dwie córki Guinevere i Filianor. Gwyn posiadał jeszcze jednego syna pod nazwą Bezimienny Król, który stał się bogiem wojny, który prawdopodobnie jest jego pierworodnym dzieckiem. Yorska, kapitan kompanii, też prawdopodobnie była córką Gwyna, choć biorąc pod uwagę fakt, że to Gwyndolin nadał jej imię i że ona sama niewiele wie o świecie, może to nie być do końca prawdą, bo wydarzenia z trzeciej części dzieją się w innych czasach. Jeśli chodzi o jego wygląd, to Gwyn nosi okazały królewski strój ze złotymi opaskami na rękach i wielką koroną na głowie. Na jego nogach znajduje się coś w stylu mokasynów i bransoletek. Ma on męską twarz o spokojnych oczach i imponująco długą, siwą brodę i włosy tego samego koloru. W ręce trzyma wielki miecz przesiąknięty mocą światła pierwszego płomienia oraz potrafi używać cudów, między innymi włócznie błyskawic. Po pokonaniu go otrzymujemy duszę Gwyna, która umożliwia przemienienie dowolnego miecza w wielki miecz wielkiego władcy. Lub można ją przekazać statuetce w ołtarzu Słonecznego Blasku, otrzymując cud Słoneczna Włócznia. Można ją również pochłonąć, aby uzyskać dwadzieścia tysięcy dusz lub przekazać ją Frampowi, uzyskując czterdzieści tysięcy dusz. Jego postać prawdopodobnie wzorowano na Zeusie z greckiej mitologii oraz na walijskim bóstwie Gwyn ap Nudd, z którego pochodzi jego imię. Dzięki wszystkim serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zachęcam również do obejrzenia innych moich dzieł na kanale. Dodatkowo zachęcam jeszcze do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza z propozycją co do następnego filmu. Więc do następnego spotkania w Pretorskich Opowieściach.